Warsztaty w ramach realizacji zadania pod nazwą Kuźnia Wiedzy i Doświadczeń w obszarze dziedzictwa kulturowego regionu. Pani burmistrz, organizowanie takich projektów w gminie Lubawka to w czym to się wiąże?
W tamtym roku przystąpiliśmy do Stowarzyszenia Ogólnopolskiej Sieci Odnowy Wsi. To jest krok dalej po uczestnictwie w Odnowie Wsi Dolnośląskiej. Jesteśmy w tej chwili w sieci krajowej Odnowy. Ma to na celu przede wszystkim promocję naszej gminy na zewnątrz. Skala rażenia jest chociażby dzisiaj 80 osób jest uczestnikami tych warsztatów w gminie Lubawka. Byliśmy w Chełmsku Śląskim od samego rana, teraz jesteśmy w Starej Białce. To jest pokazanie atrakcji czy takich miejsc, które akurat tematycznie są związane z tymi warsztatami. I to jest pokazanie tej części gminy Lubawka, którą możemy się pochwalić i którą mamy się czym pochwalić. Przyjechało 80 uczestników, widziało Chełmsko Śląskie, uczestniczyło w warsztatach, są mega, mega zachwyceni i doceniają potencjał naszej gminy. To idzie dalej. Dzisiaj przyjechali z Kłodzka i z Dzierżoniowa, ale następnym razem przyjadą być może z Mazur albo ze Świętokrzyskiego. To po prostu trzeba przyjechać tutaj, zobaczyć i powiedzieć tam, skąd się jest, co można zobaczyć w gminie Lubawka. I o to w tym wszystkim chodzi, dlatego uczestniczymy w takich przedsięwzięciach, bo to służy nam, naszym mieszkańcom. Tutaj dziękuję bardzo pani Bożenie Kończak, która to wszystko pilotowała i która to wszystko przygotowała, mimo że nie jest już wiceburmistrzem i tylko, albo może aż radną powiatową, niekoniecznie z gminy Lubawka, to bardzo, bardzo mocno jeszcze się angażuje i pomaga w gminie Lubawka właśnie w promowaniu takich przedsięwzięć.
To jest dobre, bo to działa w ten sposób, że ludzie byli, zobaczyli i przekażą tam.
Najlepsza jest reklama szeptana. Żaden billboard, żaden film, żaden plakat nie odda tego, co się widziało naocznie. I tu mamy dzisiaj 80 ambasadorów, którzy pojadą w swoje strony i powiedzą, co widzieli w gminie Lubawka. A że są zachwyceni, to widać było z rozmów, które były prowadzone w trakcie warsztatów w Chełmsku Śląskim.
Pani Bożenko, takie warsztaty jak w dniu dzisiejszym organizujecie w gminie Lubawka, ciężko jest zorganizować?
No myślę, że nie jest proste zorganizować. Trzeba do tych warsztatów środków i trzeba jeszcze partnerów. Tak się stało, że w ubiegłym roku, pracując w Lubawce jako zastępca burmistrza, zostałam poproszona przez gminę Dzierżoniów do udziału w projekcie pod tytułem Kuźnia Wiedzy i Talentów na obszarach wiejskich. I od razu z panią burmistrz Ewą Kocembą podjęłyśmy decyzję na tak. Wchodzimy w ten projekt wspólnie z gminą Kłodzko. I oczywiście po spotkaniu, po ustaleniu całej strategii tego projektu, budowaniu projektu, przekonałyśmy wspólnie z panią burmistrz Ewą Kocembą gminę Dzierżoniów i gminę Kłodzko, że mamy ogromny potencjał w gminie Lubawka, żeby pokazać i żeby zorganizować warsztaty, warsztaty tkackie, warsztaty malowania na szkle i grawerowania, warsztaty zielarskie, ponieważ mamy zaprzyjaźnionego zielarza. I też mamy potencjał, mamy co pokazać, mamy to dziedzictwo kulturowe, mamy również gospodarstwo w Starej Białce, ekologiczne Dwa Dęby, gdzie mamy możliwość przenocować grupę, a jest to grupa 60 liderów z gminy Kłodzko i z gminy Dzierżoniów, którzy będą w dniu dzisiejszym biesiadować, przenocują, zwiedzą gospodarstwa z bydłem mlecznym w Starej Białce, odwiedzą i przejadą do serowarni Wańczykówka i tam będzie jeszcze czwarty warsztat serowarski prowadzony przez Sylwestra Wańczyka w Krzeszowie.
To co, możemy powiedzieć, że już są udane te warsztaty?
Warsztaty udane, a jaki finał tych warsztatów, to wzajemna wymiana doświadczeń. Są tu liderzy również z gminy Lubawka, którzy będą mogli również wymienić doświadczenia z liderami z gminy Kłodzko i z gminy Dzierżoniów. Również projekt, jest takie założenie projektu, że będzie wydany folder promocyjny o naszych terenach i wspólny z gminą Kłodzko i z gminą Dzierżoniów, a także będzie 21 września będzie święto słoików, biesiada słoikowa i jedziemy na tą biesiadę słoików do Dzierżoniowa i również tam będzie ucztowanie i będzie takie zakończenie projektu.
Panie wójcie, jak się pan czuje w gminie Lubawka, a dokładnie dzisiaj tutaj w Starej Białce?
Znaczy jesteśmy bardzo zauroczeni tym terenem. My oczywiście też pochodzimy z terenów podgórskich, no ale tu jest troszeczkę głębiej, jak to mówią w górach. Pogoda sprzyja, więc to jest zawsze połowa sukcesu. Natomiast gościnność tych terenów jest bardzo fajna. Uczestniczyliśmy w różnego rodzaju warsztatach, w których mieliśmy możliwość podzielić się różnymi doświadczeniami, szczególnie tutaj miejscowi Liderzy, tak, społeczności, którzy realizują się, a przy okazji <laughs> edukują nas, pokazali nam wiele ciekawych pomysłów na to, co można zrobić. No jesteście terenem, którym, czy mieszkacie na terenie, który jest bardzo bogaty i historycznie, kulturowo, ma duże zasoby dziedzictwa kulturowego, więc myślę, że każdy, kto odwiedzi ten teren, będzie usatysfakcjonowany. Natomiast no, założeniem takich projektów, które napisaliśmy jako Gmina Dzierżoniów z Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, jest to, abyśmy się pomiędzy poszczególnymi miejscowościami, gminami wymieniali. Do tej pory naszymi partnerami były gminy Kłodzko i Międzylesie. W tej chwili po raz pierwszy jest gmina Lubawka. Tak notabene dodam, że gmina Lubawka również od miesiąca jest członkiem Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Polskiej Sieci Odnowy i Rozwoju Wsi, której mam przyjemność być przewodniczącym zarządu i się cieszymy, ponieważ na terenie kraju jest wiele takich miejsc, które są warte polecenia komuś na zewnątrz. Chełmsko Śląskie jest perełką w naszej ocenie. Mimo że jest wsią, tak, i wiemy, jakie są tutaj <laughs> perturbacje, jedni by chcieli, żeby było miastem, ale też musimy sobie zdawać z tego sprawę, że takie są dzisiaj uwarunkowania historyczne, czy jakieś tam geograficzne, czy administracyjne, jakby je nazwał, to na pewno gdzieś tam będzie się to powoli toczyło i jakieś, nie wiem, losy historii albo innych rzeczy będą decydowały, co będzie dalej. Natomiast dzisiaj jest to miejscowość, która sklasyfikowana jest wieś. My jako Polska Sieć Odnowy i Rozwoju Wsi chcemy, jesteśmy praktycznie już na końcu takiego produktu turystycznego nazwanego siecią najciekawszych wsi. Jest to sieć wzorowana na sieciach francuskich, kanadyjskich czy innych, pod nazwą sieć najpiękniejszych wsi. My oczywiście mamy pewne problemy, bo nie jesteśmy w stanie ze względu na niestety pozostałości powojenne konkurować z takimi miejscowościami, czy średniowiecznymi, nawet miasteczkami czy wsiami, więc mówimy o sieci najciekawszych wsi, wsi, które mają swoją tajemnicę, swoją opowieść, którą warto przekazać dalej. No i to jest chyba najlepszym pomysłem również dla państwa, tak mi się wydaje, jeżeli nadal Chełmsko miałoby pozostać tą miejscowością o charakterze wiejskim, aby dzielić się tym dziedzictwem, pokazać to, co najciekawsze, ale oprócz tego, że stoją mury, jakich by nie były i one miałyby nie wiem ile lat, to najważniejsi są ludzie. Ludzie, którzy potrafią zadbać o to, to po pierwsze, którzy potrafią włączyć się na co dzień w aktywność wśród mieszkańców i zawsze takim osobom należy dziękować, bo uważam, że każdy społecznik za to powinien przynajmniej słowo uznania dostać.
Partnerom z Krajowej Sieci i później pani burmistrz powie.
Pani Powie więcej na temat tego projektu.
Projekt miał na celu przejść warsztaty, wcale nie jesteście zmęczeni, zintegrować się, poznać się, poza tym nauczyć się, odkryć talenty i pobiesiadować też wspólnie dzisiaj. Jutro na nas czeka jeszcze niespodzianka. Rano zwiedzamy gospodarstwo z bydłem mlecznym. Tam będą warsztaty serowarskie. Tutaj wszystkim życzę przyjemnej zabawy. Pani
Pani burmistrz, wszystkim, którzy zorganizowali te wspólne warsztaty. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w mojej miejscowości, w każdej innej, liderzy tych miejscowości włożyli taką duszę i serce tych miejscowości, żeby się potrafili dzielić.